W tym filmie pokażę, jak możesz przesłać zdjęcia do Google Photos. Jeśli uznasz to za przydatne, rozważ subskrypcję i polubienie. Aby to zrobić, znacznie łatwiej jest skorzystać z przeglądarki, ponieważ w aplikacji nie jest to aż tak proste. Musisz otworzyć Safari, a następnie wpisać adres URL photos.google.com, ten, który widzisz teraz na ekranie. Naciśnij go i poczekaj, aż się załaduje. Jeśli nie masz jeszcze załogowanego swojego konta Google w Safari, system poprosi Cię teraz o załogowanie się. Zaloguj się. Teraz naciśnij ikonę plusa, która pojawia się w prawym górnym rogu, a następnie wybierz opcję Album. Będąc w albumie, kliknij Dodaj zdjęcie, a potem naciśnij strzałkę, którą widzisz u góry. Wybierz Galeria, a następnie zaznacz zdjęcie z galerii, które chcesz przesłać. Naciśnij Dodaj, poczekaj, aż się załaduje i zdjęcie będzie już w Google Photos. Jak widzisz, mamy tutaj przesłane zdjęcie w wybranym albumie, ale proces przesyłania do dowolnego albumu jest dokładnie taki sam. Mam nadzieję, że ten film okazał się pomocny. A jeśli chcesz nauczyć się obsługi swojego iPhone'a w prostych krokach, zajrzyj do opisu. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu.